W Pabierowicach zostały wkopane pierwsze łopaty w ramach największej w historii dotacji ze środków zewnętrznych dla gminy Grójec. Promesa w ramach Rządowego Funduszu Polski Ład, program inwestycji strategicznych mającego na celu dofinansowanie projektów inwestycyjnych realizowanych przez gminy, powiaty i miasta lub ich związki w całej Polsce, zasiliła budżet gminy o kwotę dwudziestu pięciu milionów złotych. Zadanie pod nazwą Rozwój i modernizacja dróg na terenie gminy Grójec to prawie trzynaście tysięcy metrów nowych dróg na terenie całej gminy. Prace przewidziane są w okresie wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego, lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W tym czasie mogą wystąpić znaczne utrudnienia w komunikacji drogowej. Naszych mieszkańców zapewniamy, że cierpliwość w tym przypadku bardzo się opłaci. Szczegółowy harmonogram prac dostępny jest na social mediach urzędu oraz we wrześniowym wydaniu Życia Grójca. Również w samym Grójcu zauważalny jest znaczny postęp prac budowlanych. Kolejne osiedla naszego miasta zyskują na jakości i bezpieczeństwie drogowym. Dzięki pozyskanym dotacjom ulice Wiatraczna i P O W otrzymują nowy wygląd, nowe chodniki, nowy asfalt i kanalizację deszczową. Podobnie mieszkańcy ulicy Reymonta już wkrótce podzielą losy sąsiadów z Wiatracznej i P O W. Na tej ulicy obecnie przygotowano grunt do dalszych prac budowlanych. Miniony weekend na terenie gminy Grójec owocował w wydarzenia dla całych rodzin. W sobotę zatrzymaliśmy się na kolejnym przystanku Biblioteka. Wydarzenie organizowane przez Bibliotekę Miejską było również finałem ogólnopolskiej akcji Narodowe Czytanie, podczas którego między innymi burmistrz Dariusz Gwiazda odczytał zgromadzonym fragment utworu Adama Mickiewicza Ballady i romanse. Kolejnym przystankiem były Gościeńczyce, gdzie koło gospodyń wiejskich przy współpracy z Ochotniczą Strażą Pożarną przygotowało fantastyczny festyn rodzinny, który w tym sołectwie stał się już tradycją. Goście dopisali, stoły się uginały, humor nie opuszczał. Humor nie opuszczał również uczestników dożynek powiatu grójeckiego Lewiczyn dwa tysiące dwudziestego drugiego, którzy w biesiadnym stylu spędzili minioną niedzielę. Urząd Gminy i Miasta Grójec we współpracy z K G W Głuchowskie Kumoszki przygotował stoisko, które było hitem wydarzenia. Na gości czekały pierogi w czterech odsłonach, ciasta, chleb ze smalcem, grójecka lemoniada, kawa i herbata oraz jabłka w słodkiej odmianie. Folkowe stroje, dźwięki gitary i śpiew sprawiły, że to była naprawdę udana niedziela. Hasłem przewodnim stoiska było: czym chata bogata, tym Grójec. Serdecznie dziękujemy naszym partnerom za pomoc w organizacji stoiska.